Cześć, witam was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Fable Zapomniane opowieści. Ja jestem Drogba dziewięć osiem siedem i dzisiaj właśnie zagramy se Fable Zapomniane opowieści. Gra jest e, role-playing, czyli możesz być dobrym i złym. Wybierasz metodę, którą... E, metodę, wybierasz swój rodzaj jakby, no, czy chcesz być dobry, czy zły, walczysz po stronie dobra, czy zła. I, i, i fabuła gry opiera się chyba na tym, tak mi się wydaje, bo ja już kiedyś grałem w Fable i wróciłem sobie zagrać ponownie, że jesteś jakimś tam chłopcem, w którymś momencie do twojej wioski, tam gdzie mieszkałeś, wparują e, bandyci, porwą ci siostrę, ojca zabiją, twojej matki aktualnie nie było w tym, w mieście, gdzieś tam była indziej. I po prostu podróżujesz, zostajesz zabrany do jakiejś gildii, szkolisz się na bohatera, robisz questy między dobrem a złym, możesz być, możesz zabijać, możesz yy, ocalać, o to chodzi, nie? Są różne zadania, czy zabić go lub uratować go, ukraść coś lub obronić przed czymś. Dobra, ja robię save'a i jedziemy. Ha, wczytywanie, Daw-, dawanie przedmiotów. O, szybko się włączyło. Zapis automatyczny. Mam nadzieję, że mi dobrze słychać i grę też. Yy, dobra. Part po dziesięć minut będzie.
In the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword. Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero. Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard.
No właśnie.
And other times he dreamt he'd be an evil warrior. But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
Ha. Jako zły możesz mieć też taki fajny łuk z korba, czy jak to się tam nazywa.
Come on, wake up.
Obudź się, frajerze.
Daydreaming again, were you?
Znowu śniłeś na jawie, co?
Just like your mother. Always wandering. Well, let it wander off to find your sister, will you? She's out playing by the Barrow Fields gate.
No, musisz dać prezent dla siostry.
Remember, you haven't given her a birthday present yet. Don't tell me you forgot to get her one. Well, I'm not bailing you out this time, son.
Fabuła gry jest nawet fajna, tylko głupie jest to, że twoja postać nie mówi.
Gold piece for each each around Oakvale.
Po prostu robi czasami pewne gesty.
That should be enough to buy her a present. Now, get going.
Nie, ale ogólnie gra jest bardzo fajna.
Stay out of trouble.
Dobra. Pogadamy z nią. Tab. Tab, dobra.
I've lost Rosie. I left her. Her stuffing needs changing today, and I can't find her.
Dobra.
But she's a lovely little furry bear.
Zgubiła swojego misia. Dobra, lecimy. Tu później jeszcze pojawią nam się skille, kiedy będziemy trenować się na bohatera.
Miscellaneous items here. Hello, lad. I'm a trader. I wander the world. Some little and it seems just so guaranteed.
Tak. U tego gościa kupimy prezenty dla naszej siostry. A, nie mam tyle.
Maybe, lad, remember.
Jestem, jestem biedakiem. Dobra, lecimy dalej. Na mapie w prawym górnym rogu są pokaza- pokazane kropki zielone.
There he goes again.
To najprawdopodobniej questy. O.
Oh, I've got to, you know, just stand right.
O, dzięki Bogu. Dobra, wiem co tu robić, bo ja pamiętam trochę jeszcze jak grałem wcześniej, nie? Ale nie to, że ta gra była taka łatwa.
My cousin says that the barrels in these warehouses might have stuff in 'em. Quick, while he's away, smash his barrels up and see what's inside.
Skrypt. Hmm.
Unless you're too... Come on, let's go and break stuff.
O, popełniłem mój pierwszy zły uczynek. A kto się o tym dowie?
Yeah, smash 'em up!
Tu nic nie ma. Dobra, lecimy do kolejnego hangaru. To są jeszcze dwa. Połowa czasu za nami. G O, jakiś żuk. Aaaa! Lol. Zabił się. To nie ja go zabiłem, bo go nawet nie trafiłem.
That's more like it.
Kurde, bo ten gość już wraca. Szybko, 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 szybko. O, uff, zdążyłem.
Excellent, thanks, lad. You've done me. I'll let your dad know what a splendid watchman.
A, zrobiłem dobroczynek. I mam jeszcze jedną sztukę złota. Skąd ja mam jedną sztukę złota? No nie wiem, dobra, ale będę już miał dwie.
You stupid little idiots.
Ach, dobra. Ten zabrał mu misia.
What do you want?
Ten gościu.
Is there a... Hey, what? I told you. I want more pocket.
Ubijemy tego małego smarkacza. Ha.
Oh, no. Fastest...
Dostałem misia.
Nice work. Now I'll give...
Czy dasz misia łobuzowi? Nie, bo ten mi będzie boi. O, nic nie stało.
Why are you playing with babies? Nice work.
Dobra, dam ci misia. Masz. Może to...
Thanks. Now, though.
Tak, jego kieszonkowe powinno być większe. Większe kieszonkowe.
Little idiots.
Dobra.
Idziemy się po... Oj, ten gościu chyba mnie... Ajajaj.
Honestly, where's that good-for-nothing husband of mine?
Patrz go do mnie. Aaaa. Ale on ma z...
Where's that?
po...
I run his if you find it.
Ja wiem, gdzie on jest. I... Coś strasznego stało się Roshi. Nie. Ciekawe, co to mogło być. I teraz patrzcie, jak tu się kasa ładnie zdobywa.
What? Look, son, my wife's home grown here should be entitled to do what he likes.
Gada się z tym gościem i on mówi, żeby nie mówić nic jego żonie i ty powiesz, że czekaj, czy, czy weźmiesz od niego łapówkę, spełnisz zły uczynek, uważaj, plotki szybko wracać. Na.
Good lad, my advice.
I pa, dostanę teraz pieniążka.
Look after Come here, my little goose.
Co nie? Pobiegnę do niej. No.
I've
Ten tutaj gada mi, że złe rzeczy robisz, że agresywny jesteś, że jakiegoś przyszło.
giving of aid, accessory to improper. That's I'll.
Skąd oni to wszystko wiedzą? Jakie noby.
He's an unpredictable chap, isn't he?
Hmm. I'm not sure what to make of you, lad. I don't know the difference.
Teraz tu.
Where's that? I run his if you find it.
Nie wiem, czy to kasa nie dostanę. Tak, ale jeśli tak, to będzie dobrze.
Yeah, thank you.
O nie, a nie, ale mam plus tego. Kolejny uczynek dobry, więc teraz idę powiedzieć o tym tacie. Dostanę kasę od niego. O, trzy sztuki złota też mam. A nice.
He's an unpredictable chap, isn't he?
Gdzie ona jest? Już biegnie, to on biegnie. Dobra, teraz zobaczymy.
But if you think that try to keep out of trouble, well, I think you may have enough.
O. No to... O, pięć, widzicie, sztuk złota. Hi. To wszystko dlatego, że zrobiłem złe uczynki. Bo jakbym robił dobre, miałbym teraz trzy chyba. I dobra, idziemy kupić czekoladki.
He'd steal your apples as sure as.
Tab.
Oh, you're lucky I've quick.
O.
Give me quick.
Tu masz, co moje. Dzięki, mam czekoladki, teraz idę zanieść siostrze. Na mapie pokazała mi się ikonka, gdzie jest moja siostra, więc tam idę. To mówię, że w tej dębowej dolinie wszystko wiem dokładnie jak zrobić, ponieważ zapamiętałem dość dobrze tą grę. Potem będą już trudniejsze trochę questy. Na końcu walczysz, walczysz z wielkim smokiem. Chyba. Bo jak jesteś dobry, wiem, że walczysz.
Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year.
Tak. Wiem.
I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams.
O, bo jej oczy potem zabiorą i dadzą e, widzenie w przyszłości, nie?
Standing in this field when something happened, but I can't remember what. Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
Jeszcze minuta nagrywania, także to już będzie koniec. I zaraz wracamy z powrotem do gry, także witam się z wami ponownie za chwilę.